Witajcie na moim kanale. W tym odcinku przetestuję i podzielę się swoją opinią na temat spalania węgla Bartex w wersji Gold. Jest to węgiel, który już od wielu lat jest na rynku. Nigdy nie paliłem nim, ale teraz koło mnie jest dystrybutor, więc mogłem sobie kupić parę worków na próbę. Swego czasu ceniony przez użytkowników, też zdarzały się opinie krytyczne. Zobaczę, jak ten węgiel się pali. Co na worku? Na worku widzimy tylko duży napis producenta. Bartex węgiel, jeszcze stare worki z napisem ekogroszek, Gold. I granulacja 5,25, kaloryczność od 27 do 29 MJ, popiół od 3 do 5%, waga worka 25 kg. Na worku nie ma żadnej informacji odnośnie spiekalności czy siarki w tym węglu. Z tego, co się dowiedziałem od producenta z jego strony na Facebooku, że obecnie węgle w Bartexie Gold i Silver są to groszki z Kazachstanu oraz Kolumbii, ale nie uzyskałem informacji, który z nich jest z Kolumbii, który z Kazachstanu, czy to są mieszanki groszków z tych krajów, nie wiem. No, ważne, żeby się dobrze paliły, dawały moc, a jest ku temu możliwość, bo teraz przez parę dni będzie u mnie taka temperatura, która będzie oscylowała w nocy nawet do minus 10 stopni, więc zobaczymy, czy Gold jest godny tej nazwy Gold. Zapraszam do obejrzenia tego testu i zapraszam także do subskrypcji mojego kanału, łapkę w górę, by ten film niósł się po internecie. Jeżeli Wam się właśnie takie filmy podobają, to subskrypcja spowoduje, że nie przegapicie żadnego odcinka. Zapraszam do obejrzenia testu. Na wadze położone 4 worki węgla Bartex Gold, każdy o wadze 25 kg. I co nam wskazuje waga? 100 kg i 30 deko. W workach jest tak właśnie średnio po 25 i 10 deko, 25 i 0,5. Bardzo równo są pakowane. A co w środku worka widzimy? Granulacja groszku bardzo fajna, taka gruba.
Nie widać takiego podziarna bardzo drobnego. Podoba mi się, jesteś suchy. Obok mam drugi worek otworzony. Też granulacja podobna, węgiel suchy. Nie widać jakiegoś miału oblepionego, nie jest oblepiony miałem. Nie. Wszystko w jak najlepszym porządku.
Jeszcze w kwestii uzupełnienia. Dzwoniłem na infolinię Bartexa, by uzyskać więcej informacji na temat groszku Gold, ponieważ no tutaj na worku nie było nigdzie podanych parametrów takich jak spiekalność, więc chciałem się dowiedzieć, jaki ten węgiel posiada. Niestety na stronie nie ma, jest tylko świadectwo jakości, które zaraz pokażę, ale dzwoniąc na infolinię niestety nie uzyskałem żadnych badań laboratoryjnych. Pani powiedziała, że to świadectwo, które jest na stronie, jest najbardziej takie jak trzeba, ale to jest takie jakby świadectwo, gdzie <clears throat> moim zdaniem pokazują tylko, deklarują, że te wartości, które są w ustawie, w rozporządzeniu, są spełniane, bo mówię, jak ja bym kupował węgiel w oparciu o to świadectwo, to bym takiego nie kupił, bo wartość opałowa na tym świadectwie, co pani mi kazała go oglądać, jest minimum 23, zdolność spiekania aż 90. Strach taki węgiel wrzucić do kotła. No to mnie bardzo zaniepokoiło i poprosiłem o jakieś wyniki badań, bo wiem, że niektórzy producenci bez problemu takie badania publikują czy przesyłają. Niestety powiedziano mi, że to tylko mam się opierać na tym świadectwie jakości, na dane, jakie tutaj są, każdy widzi. Więc to są tylko dane, które deklaruje przedsiębiorca. To jest tutaj właśnie na tym jaśniejszym białym tle, a tu są dane, jakie parametry węgiel musi spełnić, które są w rozporządzeniu, których nie może przekroczyć. Jak widzimy, to jest dokładnie przekopiowane jedna kolumna z drugą. Więc to jest tak w sumie no, nie bardzo wiadomo, co to za węgiel jest w workach. Być może on się zmienia od dostawy, ale no, niektórzy producenci, tak jak mówiłem, jak najbardziej takie informacje czy przekazują, czy umieszczają na stronie.
A tu widzimy Bartexa Gold na mocy 12 kW.
A jak wygląda w środku? Ogólnie na ściankach jasno. To jest tylko pył. Nie jest go za dużo, ale to jest popiół z około 140 kg. Dokładniej podam na podsumowaniu. Struktura popiołu jest tego tak jak tu widać, czyli są takie delikatne spieki koksowe, spieki żużlowe, przepraszam. Troszkę kamienia też się zgadza. To nie są spieki, to są kamienie, ale wyciągnę popiół, jak troszkę ostygnie, to zerkniemy do niego. Na palniku.
I jeszcze jak miałem ustawiony kociołek na Bartexie Gold. Jeśli chodzi o modulację, no to u mnie standardowo 40 do 67% i to jest z mocy kotła 12 kW, czyli do 8 kW miałem ograniczoną moc i przy tej pogodzie, która była, czyli te średnio minus 5 w nocy, sprawdziło mi się jak najbardziej. Chociaż gdyby jeszcze temperatura spadła o kilka stopni, to pewnie ta moc 8 kW nie wystarczyłaby. Paliwo miałem ustawione taką jaką minimalną wartość z worka, czyli te 27 MJ. Opcji czuwania nie używam, bo ja raczej nie dopuszczam, by kocioł przechodził w tryb czuwania, tylko żeby sobie modulował mocą. Wolę, jak jest ciut czyściej w kotle. I powietrze. Na początku wejdźmy w opcję wentylator. Tu mam ustawioną skalę. 1% to jest 21% mocy dmuchawy, bo przy mniejszych wartościach ona się nie kręci, ona dopiero tak startuje powyżej 15%. Maksymalnie nie wchodzi na wyższe obroty niż 36%. A oprócz tego mam jeszcze do tej skali także troszkę obniżoną moc dla moich 8 kW. Mniej więcej to wygląda tak, że przy mocy minimalnej potrzebuję powietrze 15, a przy mocy maksymalnej 43, oczywiście uwzględniając wcześniejszą skalę.
A jak przedstawiały się temperatury na dworze w tym tygodniu, w którym paliłem Bartexem Gold, <clears throat> to już zobaczmy. Co prawda dzisiaj już jest ciut cieplej, bo średnia dobowa jest minus 1,41 stopnia. <clears throat> Ale zerknijmy na temperaturę, jaka była średnia w tym tygodniu. To minus 5 stopni. Kocioł dogrzewał się średnio do temperatury 63 stopni. W domu 22,72, taką średnią uzyskałem. Spalanie wyszło gdzieś około 23 kg z małym haczkiem na dobę. Przy takich temperaturach myślę, że czy sztygara, czy karlika bym spalił podobną ilość.
I jeszcze jak w ostatnich dniach wyglądała temperatura u mnie. Jeśli chodzi o 15 lutego, minimalna była prawie minus 8 stopni, w dzień troszkę poniżej zera. 16 no już było troszkę mroźniej. Nad ranem minus 10,5, w dzień też trochę poniżej zera. W 17 to już wiem, że nas przymroziło i nad ranem było troszkę poniżej 14 stopni poniżej zera i też na minusie w dzień. 18. O, nawet nie było źle, niecałe minus 11 i też na minusie w ciągu dnia. 19 no już było troszkę, można powiedzieć, cieplej, bo tylko około minus 6 w nocy i w dzień już na plusie, plus prawie 3 stopnie. 20 jeszcze nas przymroziło, minus 11,5 stopnia, ale w dzień już prawie 2 stopnie na plusie. No i wczoraj już no także minus 11, ale w dzień już plus 4 stopnie. Dzisiaj ma być dużo, dużo cieplej już. Chociaż nad ranem było minus 5 stopni.
A jak wygląda popiół z Bartexa Gold? Tak jak widać, to co tutaj jest, to są kamienie. To nie jest niedopalony groszek, tylko w dużej części można znaleźć kamienie.
Ogólnie groszek jest przepalony, pomiędzy tymi kamieniami jest popiół i zdarzają się też takie spieki. Ale ogólnie groszek nie wypadł źle. Ładnie się palił, dobijał do temperatury. Jak widać, w tym popiele jest też dużo sypkiego popiołu. No i troszkę kamieni i spieków. Mógłbym powiedzieć, że ten popiół jest bardzo porównywalny z popiołem ze Sztygara Ultra, który tu jest jeszcze w wiaderku. Gdybym miał to rozsypane koło siebie, to powiedział, że to jest ten sam węgiel. Identycznie wyglądający popiół i mniej więcej podobna ilość kamieni w tym węglu. Ciekawe, jak co wskaże waga. Popiół z karlika już wiaderko, a na wadze widzimy 7,8 kg minus kilogram 35 wiaderko, to daje 6,46 kg i 45 deko popiołu. To jest około 4,6%. A tu jeszcze zbliżenie na popiół.
I takie krótkie podsumowanie odnośnie Bartexa Gold. Dla testów spaliłem go tutaj 140 kg. Popiołu wyszło 6 i niecałe pół kilograma. To dało tam zawartość popiołu poniżej 5%, dokładnie 4,6, tyle, czyli tyle, ile producent deklaruje na worku. Tam jest napisane 3 do 5%. Tak jak było widać, w tym popiele są kamienie. Co więcej, ten popiół bardzo mi przypomina popiół ze Sztygara Ultra. Tam mi wyszło 4,2, tutaj 4,6 popiołu. No to są też testy konsumenckie, błędy pomiarowe, ale ogólnie bardzo podobny węgiel. Objętościowo tego popiołu nie jest dużo, bo to jest w wiaderku to, co tutaj widać, to jest ze spalenia 140 kg. Obok tradycyjnie karlik. I tam pomimo, że było 6% popiołu, ze 114 kg, jak widzimy, jest go dużo, dużo więcej, więc tutaj spokojnie mogę popiół wybierać raz w tygodniu albo nawet rzadziej. Przy takich temperaturach jak teraz były, to znaczy minus 11, minus 14 nawet zdarzały się w nocy i w dzień też najczęściej było poniżej zera. Średnia dobowa wyszła około minus 5 stopni.
Czy bym go kupił? Ogólnie tak, ponieważ on u mnie kosztuje 1530 zł łącznie z dostawą. Mamy tutaj dystrybutora, więc ta cena jest dużo lepsza niż gdybym kupował od producenta z przesyłką, bo tam cena jest chyba 1680 zł, no i w takich pieniądzach na pewno bym Bartexa nie kupił, a w cenie 1530 zł jak najbardziej myślę, że to byłby dobry opał i pomimo tego, że nie uzyskałem na infolinii informacji na temat jakości tego węgla, wyników z badań z laboratorium, to ogólnie na tą chwilę mogę go polecić. Ten groszek, jeżeli damy za dużo powietrza w dmuchawie, no to niestety ma też zdolność do spiekania popiołu, ale ogólnie bardzo ładnie się wypala, nie ma niedopalonego węgla. Gdy tak chcemy ustawić go podobnie jak tego Sztygara Ultra na tyle, żeby się ten popiół jednak mniej spiekał, no to wtedy się zrobi dosyć ciemno w kotle, więc muszę troszeczkę zawsze ten wiatr podkręcić, bo mówię, popiół to jest odpadem u mnie, trafia do kubła. Ważne, żeby mi się węgiel przepalał. Też proszę o łapkę w górę, by ten film niósł się po internecie. Na koniec zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania także tego filmu. Opowiedzcie o swoich opiniach odnośnie Bartexa Golda, jakie macie spostrzeżenia, jak Wam się palił. A teraz w kotle już jest także węgiel z <clears throat> Bartexu Silver. I zobaczę, jak on się pali, a następnie będzie węgiel z Castoramy Carbon. Z tego co wiem, to jest węgiel z Kazachstanu, ale o tym to już w następnym odcinku.